Dzień dobry Państwu, witam. Do sprzedaży dziś mamy Forda Mondeo, samochód z polskiego salonu, zakupiony od pierwszego właściciela. Samochód z silnikiem 1.5 benzyna, 160 koni mechanicznych, manualna sześciobiegowa skrzynia biegów. Samochód z przebiegiem teraz 184 tysiące kilometrów. Bardzo dobrze wyposażony. Mamy 4 elektryczne szyby, lusterka, światła jazdy dziennej, klimatronik dwustrefowy, radio CD, nie, tutaj mamy USB, możliwość słuchania, CD też mamy, możliwość słuchania muzyki z telefonu, zestaw głośno mówiący łączony przez Bluetootha też. Także takie dobre wyposażenie, mamy też podgrzewaną przednią szybę, tu wszystko sterowanie z kierownicy. Cóż jeszcze, Parktronic z tyłu, no. Felgi aluminiowe 16-calowe. Proszę Państwa, samochód z pełną historią serwisową tutaj z Warszawy, z serwisu Forda. Ostatnio 2000 czy 3000 temu wymieniony kompletny rozrząd, oleje, filtry, płyny, jakieś uszczelniacze, na wszystko jest faktura na około 2000 zł. Plus książka serwisowa zapełniona, wszystko w serwisie Forda w Warszawie było wykonywane na bieżąco. Cóż tu więcej można powiedzieć o wnętrzu? Jeszcze coś jest i autoalarm założony. Dwa kluczyki oczywiście też są. Dobra, pokażę wnętrze dokładnie. Wnętrze, tak jak Państwo widzą, w nienagannym stanie. Utrzymane naprawdę świetnie. Takie mamy felgi aluminiowe, te 16-calowe. Opony są Nokiany. Tył też świetny, świetny stan. Tu mamy LEDowe z tyłu światła. No i bagażnik ogromny, proszę Państwa. Jak to w Fordzie Mondeo jest naprawdę przeogromny. Dobra, pokażmy go teraz z zewnątrz, dokładnie. O, tak to się, proszę Państwa, auto prezentuje. Tak jak wcześniej wspomniałem, pierwszy właściciel, auto było w leasingu, później właściciel wykupił leasing, zostawił samochód dla syna. Teraz my go odkupiliśmy od właściciela. Tak jak też wcześniej wspomniałem, pełna historia serwisowa, auto bardzo dobrze zadbane, są przyciemnione szyby i wszystko, proszę Państwa, w samochodzie jest sprawne. Klimatyzacja, elektronika, elektryka, wszystko działa. Samochód ma ważne ubezpieczenie, przegląd techniczny, także teraz śmiało można zakupić auto, jechać na wakacje. Jest po pełnym serwisie, także nie mamy żadnego wkładu finansowego. Też, proszę Państwa, możemy na ten samochód udzielić kredytu, raty, kredyt bez pierwszej wpłaty. Formalności załatwiam wszystko w ciągu maksymalnie półtorej godzinki. Samochodem można odjeżdżać do domu. Tak jak widzimy, lakier w nienagannym stanie, bardzo ładnie się błyszczy. Choć auto nie miało żadnej polerki. Jakby zrobić polerkę, on by jeszcze na pewno lepiej wyglądał.
Tak to wygląda. A co do uszkodzeń, no mamy tutaj, tak jak widzimy, jakieś odbitki od kamyków pozaprawiane. No jest tego, no jak to na masce też gdzieniegdzie mamy jakieś odbitki, tutaj też na zderzaku. No ale to, proszę Państwa, tego się nie przeskoczy, bo no nie da rady, no kamyki zawsze na drodze. Tutaj mamy gdzieś dotknięte było o krawężnik. No i tak jak mówiłem, na tym zderzaku takie wypiaskowanie jest. Bok. Na boku, proszę Państwa, zauważyłem tylko jedną wgniotkę. Zaraz postaram się ją namierzyć i pokazać Państwu. Już ją widzę. Tak, to jest bardzo ładny. Tu w tym miejscu jest takie małe załamanie. Nie wiem, czy to się zobaczy. Tutaj dokładnie w tym miejscu. Jest takie mała, mała wgnioteczka. A tak więcej na tym boku nie ma nawet jednej wgnioty. Tu jest naprawdę świetnie ten samochód wygląda. Tylny zderzak jest ładny, nie jest porysowany. Tutaj jest calutki. Teraz spójrzmy na tą stronę. Na tej stronie, proszę Państwa, nie ma nawet jednej wgniotki. Nic. Nic nie ma. Naprawdę tutaj wygląda samochód bardzo dobrze. Nic, nic, nic. Na dachu są gdzieniegdzie jakieś odbitki. Muszę po prostu dobrać lakier i to pozaprawiać. No i na ogół to tyle jest z tych wszystkich uszkodzeń. Tak jak mówiłem, każda szyba jest oryginalna, żadna nie była wymieniana. Dobra, teraz odpalimy i pokażemy, jak pracuje silniczek. Proszę Państwa, silniczek bez zarzutu, totalnie cichutko, równiutko. Bardzo ekonomiczny samochód. Przebieg 184 tysiące. Tak jak widzimy, wszystkie kontroleczki, wszystko gaśnie. Dobra. Tak jak mówiłem, cichutko, równiutko, niemyty, przykurzony, nie ma jakichś wycieków, nic. Bardzo fajnie chodzi, bardzo sprężysta, taka dynamiczna jednostka. Jak widzimy, był przy 179 wymieniony rozrząd, czyli 5000 dosłownie kilometrów temu. Każda lampa oryginalna, żadna nieruszana, niewymieniana. Tu mamy wszystko w nominale. Już zamykam.
Już pozostaje mi zaprosić Państwa na oględziny, jazdę próbną, no i do zakupu. Cena naprawdę bardzo dobra będzie. To auto będzie wystawione na Otomoto. Także zapraszam do zaobserwowania. No i oczywiście, kto jest zainteresowany, serdecznie zapraszam do kontaktu. Też na Otomoto będzie podany kontakt do mnie. Już naprawdę auto jest warte swoich pieniędzy. W sumie bardzo fajny, nowoczesny samochód z ekonomicznym benzynowym silnikiem, z Euro 6 oczywiście. Polecam się i zapraszam do kontaktu. Kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie.